Co dzisiaj na farplanie? Dzisiaj je Życie na niebiesko, radio kibiców Ruchu Chorzów.
Cześć! Gorąco zachęcam do wspierania radia Życie na Niebiesko. Kliknij przycisk wesprzyj na naszym kanale, wybierz dogodny dla Ciebie próg wsparcia i dołącz do grona niebieskich wspierających. Pozdrawiam, Michał Piwoński.
Zapowiedź Szpilu.
Dobry wieczór, drodzy niebiescy słuchacze. Tutaj wasze radio, a więc Radio Kibiców Ruchu Chorzów, Życie na niebiesko. Czas na audycję Zapowiedź Szpilu. Kłania się Jerzy Granietzny i jak zwykle na początku każdej audycji proszę o subskrypcję dla naszego kanału. Proszę również o łapki w górę pod tą audycją oraz przypominam o możliwości wsparcia naszego radia przez, przez platformę Tipply, na przykład przez Donaty. Można nas również wesprzeć przez YouTube'a, a więc przez przycisk Wesprzyj, a także przez platformę Patronite. Tam są odpowiednie progi wsparcia, odpowiednie kwoty, które dają różne tutaj dogodności, benefity dla wspierających. Można również zostać patronem audycji, na przykład tej, albo Okiem Kibica, bądź Niebieskiej Prasówki, do czego również serdecznie zachęcam. W dniu dzisiejszym zapowiem mecz, który odbędzie się już jutro, a więc siódmego listopada na Stadionie Śląskim o godzinie siedemnastej. Niebiescy podejmą drużynę Miedzi Legnica. Jak wiemy, w ostatniej kolejce niebiescy wygrali z G K S-em Tychy, natomiast drużyna Miedzi pokonała trzy do dwóch ekipę Wieczystej Kraków. Obydwa te wyniki z zeszłej kolejki spowodowały, że z pracą pożegnali się trenerzy rywali z zeszłego tygodnia, obydwu jedenastek, które wybiegną już w piątkowe popołudnie na murawę Stadionu Śląskiego. Z G K S-em Tychy pożegnał się trener Artur Skowronek, natomiast po porażce właśnie z drużyną Miedzi zwolniony z Wieczystej Kraków został Gino Lettieri zaledwie po trzech spotkaniach. Jeżeli chodzi o mecze bezpośrednie pomiędzy Ruchem a Miedzią, to takich meczy było sześć. Jak na razie bardzo bezkompromisowo ten bilans, <coughs> ten bilans, przepraszam, się przedstawia, bo po trzy wygrane Ruchu oraz Miedzi. W bramkach lepsza drużyna z Legnicy, bo dwanaście strzelonych, a siedem straconych. No tutaj duży wpływ na ten bilans bramkowy miał mecz rozgrywany no już dość dawno temu, bo w sezonie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście Miedź wygrała z Ruchem sześć do jednego. W ogóle to ostatnie trzy mecze pomiędzy obiema jedenastkami zakończyły się zwycięstwem Miedzi, a konkretnie wspomniane przed chwilą sześć do jednego, trzy do zera i jeden do dwóch. Ostatnio wygrała drużyna z Legnicy, a więc też no, pora przerwać tę serię, tę serię i no, tutaj odnieść zwycięstwo kolejne na Stadionie Śląskim. Jeżeli chodzi o zawodników, którzy są zagrożeni kartkami, no to tutaj Szymon Szymański, Denis Ventura i Patryk Szwedzik. Tak to, tak to się na ten moment przedstawia. No wiadomo, że tutaj największa bolączka no to środek pola, bo, bo to jest jednak dość newralgiczna strefa boiska. Jeżeli chodzi o styl gry drużyny Miedzi, to trener, były trener zresztą Ruchu, a obecnie szkoleniowiec drużyny z Legnicy Janusz Niedźwiedź preferuje formację trzy cztery dwa jeden. No i tutaj drużyna z Legnicy preferuje krótkie rozgrywanie wielopodaniowych akcji od bramki poprzez wszystkie, że tak powiem, no, poziomy, tak, przez wszystkie formacje i na takiej zasadzie konstruują akcje piłkarze drużyny z Legnicy. Jeżeli chodzi o to, jak zachowują się po stracie piłki podopieczni trenera Niedźwiedzia, to tutaj starają się bardzo szybko presować przeciwników, a więc no tutaj my też będziemy musieli na to zwrócić szczególną uwagę, aby, aby no tutaj nie, nie dopuszczać do takich sytuacji, żebyśmy oddawali piłkę Miedzi w jakiś tam po szybkim doskoku do, do, do pressingu przez naszych gości. Jeżeli chodzi o tutaj zawodników, na których trzeba zwrócić szczególną uwagę, no to na pewno Kamil Antonik, cztery gole, Ofensywny pomocnik, ale również może z, występować na wahadle. Jest bardzo szybki i odpowiada za rozegranie piłki. Również Daniel Stanslik to jest napastnik, który już w tym sezonie strzelił osiem, osiem bramek, no więc tutaj na pewno nasi obrońcy będą musieli na niego zwrócić szczególną uwagę. Również dość ważnym zawodnikiem w układance trenera Niedźwiedzia jest Hiszpan Asier Cordoba, który strzelił trzy gole i zaliczył dwie asysty. Jest to e, ofensywny pomocnik, który lubi e, pojedynki jeden na jeden. E, no też odpowiada za rozegranie piłki. E, no a wykorzystując swoją szybkość potrafi również urwać się obronie przeciwnika. E, e, tutaj e, jeżeli chodzi o to, e, kogo nie będzie mógł, e, e, z kogo nie będzie mógł skorzystać trener Waldemar Fornalik w jutrzejszym meczu, no to są to Jakub Bielecki, Patryk Sikora, Daniel Szczepan, Przemysław Szymiński, Piotr Ceglarz, Dominik Preisler i Jakub Szymański. No tutaj widać, ta lista jest dość długa, dość spora. Też wiemy, że uraz Dominika Preislera jest poważniejszy i jego nie będzie przez dłuższy czas. No, wiemy też, że Daniel Szczepan, Patryk Sikora to także zawodnicy, którzy no już od dłuższego czasu są nieobecni, szczególnie właśnie nasz kapitan, a więc Patryk Sikora. No na pewno też brak Piotrka Ceglarza będzie sporym osłabieniem, no podobnie jak wspomnianego przed chwilą przeze mnie Dominika Preislera, bo, bo jednak tutaj to też ogranicza pole manewru trenerowi Waldemarowi Fornalikowi. No to też nie jest na pewno dla szkoleniowca niebieskich łatwa sytuacja, gdzie no wiadomo, kartki, kontuzje tutaj to jest nieodzowna część piłki nożnej, ale na pewno bardzo to krzyżuje plany sztabowi drużyny niebieskich. Jeżeli chodzi o strzelców naszej drużyny, najbardziej skutecznych, to tutaj z sześcioma trafieniami na koncie Patryk Szwedzik, z pięcioma Piotr Ceglarz, trzy bramki, Marko Kolara, no a ostatnio, jak wiemy, wpisał się na listę strzelców Shuma Nagamatsu po raz pierwszy w tym sezonie. No miejmy nadzieję, że ten poprzedni mecz z G K S-em Tychy będzie takim, takim początkiem, gdzie, gdzie jak już Shuma się przełamał, to, to będzie dawał jeszcze więcej drużynie. On na pewno ma do tego potencjał, więc tutaj e, więc tutaj e, no, życzymy mu e, jak e, najlepiej. E, Jeżeli chodzi o sytuację w tabeli e, przed e, tą e, szesnastą już kolejką e, Betclic pierwszej ligi, to teraz macie to, drodzy słuchacze, na swoich ekranach. Tutaj ta tabela troszeczkę tylko się zmieniła, uwzględni, uwzględniając mecz, który odbył się w dniu wczorajszym, gdzie Stal Mielec jeden do jednego zremisowała z Puszczą Niepołomice, a więc Stal Mielec ma punktów dwanaście, a, a Puszcza Niepołomice piętnaście. No, widać, że tutaj tak po tabeli, jak bardzo istotny będzie to mecz. Zresztą wiadomo, nie ma meczów nieważnych, natomiast gdyby udało się tutaj wygrać w tym meczu, no to e, odskoczylibyśmy od e, drużyny z Legnicy, co prawda e, tylko na trzy punkty, no ale, ale zawsze, no jednak e, lepiej e, wiadomo e, wygrywać e, i zbierać tutaj e, pełną e, pulę e, w każdym z pozostałych meczów, chociaż e, no wiadomo, że tutaj w e, tym spotkaniu będzie to e, niezwykle, niezwykle e, ciężkie zadanie. E, Po tym, co powiedziałem wcześniej, że Miedź lubi i potrafi wysoko presować, no to Czym my możemy się przeciwstawić? Albo długimi zagraniami na skrzydłowych, tak myślę, no albo po prostu szybką, szybkim przejściem z obrony do ataku dokładnym, tak, tak aby Miedź nie, nie zdążyła tego pressingu założyć albo robiła to po prostu nieskutecznie. No natomiast też ja myślę, że, że trener Niedźwiedź no pewnie zdaje sobie sprawę też z atutów ruchu, podobnie jak trener Fornalik zdaje sobie sprawę z atutów Miedzi Legnica, więc no zobaczymy, kto tutaj, który szkoleniowiec znajdzie klucz do, do, do pokonania swojego odpowiednika. No, ja mam nadzieję, że z dobrej strony w meczu z Miedzią pokaże się Marko Kolar bądź Shuma Naga, Nagamatsu. No jeżeli, jeżeli zagra od, od początku, jeżeli zdecyduje się na, na grę od początku Denisem Venturą trener Fornalik, to tutaj myślę, że również Denis ma takie walory gdzieś tam schodząc ze środka, czy pomagając w ofensywie, że, że mógłby się, mógłby się tutaj nieźle, nieźle pokazać. Jeżeli miałbym się pobawić w wytypowanie tutaj wyniku tego jutrzejszego meczu, macie teraz, drodzy słuchacze, na ekranach zapowiedź tej kolejki, którą zaczynamy meczem na Stadionie Śląskim. Jeszcze raz przypominam, o godzinie siedemnastej. Jeżeli miałbym się tutaj pobawić w typowanie wyniku tego spotkania, to skromne jeden do zera dla drużyny niebieskich. A tymczasem Proszę, skoro ja wytypowałem swój wynik, to proszę również i was, drodzy słuchacze naszego radia, o wytypowanie wyniku tego meczu. Możecie zrobić to w komentarzach. Pomału będę kończył tą dzisiejszą zapowiedź z tej strony w tym momencie. Dziękuję bardzo serdecznie Fabio, młodemu analitykowi niebieskich, za informacje przydatne do, do tej zapowiedzi na, na temat sposobu gry drużyny Miedzi Legnica. Jeszcze raz serdecznie dziękuję bardzo za, za pomoc. I zapraszam, zapraszam, kto nie może osobiście pojawić się na Stadionie Śląskim lub też lubi komentarz po prostu radiowy. Zachęcam oczywiście do wysłuchania jutro najpierw studia przedmeczowego, w którym Michał Piwoński oraz Dawid Godziek, a później już o siedemnastej samego meczu z komentarzem Dawida. I tutaj już, tak jak mówię, na sam koniec jeszcze raz zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do, do zostawiania łapek w górę pod tą audycją, do wspierania naszego projektu radiowego. Tymczasem ja dziękuję bardzo za wysłuchanie tej zapowiedzi. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tej zapowiedzi i życzę spokojnego wieczoru oraz dobrej nocy i do zobaczenia już jutro na Stadionie Śląskim. Trzymajcie się. Cześć. Niebiescy.
Co dzisiaj na farplanie? Dzisiaj je Życie na niebiesko, radio kibiców Ruchu Chorzów.